Witam, dzisiaj pokażę Wam masywną lornetkę z wieloma zastosowaniami. Jest to lornetka typu Sanepid, która wygląda tak. No i tutaj możemy zauważyć, są no, normalne takie na pierwszy rzut oka, no dwa tubusy. Ale teraz Wam pokażę, o co chodzi. Tutaj akurat, bo prawa strona i lewa się różni od siebie. Tutaj, jeśli chodzi o prawą lunetę, to jak możemy zauważyć, tam jest taki krzyżyk. Tam jest taki krzyżyk, bo ta lornetka nadaje się do mocowania na różnej maści broń. I tutaj jest ten krzyżyk i jak ją zamontujemy, na przykład do jakiegoś karabinu, no bo do pistoletu to jest za duże, nie? Ale jak do jakiejś strzelby czy karabinu, no to jak namierzymy sobie cel, no to spójrzcie, tym celownikiem możemy tutaj ładnie wszystko wycelować i no i unicestwić nasz dany cel. Dodatkowo oczywiście tutaj jest opcja zoomu, spójrzcie, o, i to można ładnie sobie tu przybliżać. I teraz przechodzimy do lewej strony tubusu i tutaj z kolei jest poziomica. To akurat jest teraz dla budowlańców dobre. Tam nie wiem, czy widzicie, ale tam jest taki, o, tutaj będzie dobrze widać. Tutaj jest poziomica, ale też możemy horyzont, fale morskie tutaj odmierzać. Dzięki czemu no, możemy zobaczyć, jak te fale, czy one są wysokie, czy nie. No ale również tutaj ta poziomica. Ale spójrzcie, jaki tutaj jest wyraźny obraz. To jeszcze oczywiście nie wszystko, bo tą lornetkę też można odbezpieczyć i jak ją odbezpieczymy i chcemy mieć mniejszej tutaj wielkości, no to wystarczy tutaj pomalutku ją odwijać, ona będzie coraz mniejsza, coraz mniejsza, możemy zrobić z niej nawet taki topowy kompakt, no typowy kompakt po prostu taki, który się w małej kieszonce zmieści. Tylko to już trochę tam trzeba odwinąć. No i to też można do kanapek zastosować, nie? No, zarąbisty sprzęt, tak jak mówię, masywna lornetka z wieloma zastosowaniami typu Sanepid. No, polecam, na razie.